Halo, halo, z tej strony Patryk. Wiecie, sorry, że mnie tak długo nie było, ale sorry w ogóle za te lagi. Ponieważ pierwsza rzecz, zapomniałam w ogóle, że mam kanał. A druga rzecz, że zakładam team. Jak chcecie do tego teamu, no to Ogar Edit, Ogar Aim. Na przykład wam pokażę, jak musicie edytować. W ogóle tak się poprawiłem w Fortnite. Coś takiego, no. Chociaż Mongrala umieć. Mongraal to jest taki coś, o Boże. Jakby ktoś nie wiedział, Mongraal to jest coś takiego. I tak długo można robić. Nie, bo to jest takie łatwe. Nie, no jakiś ogar. Edit. Już poprawiłem, lepiej gram bardziej teraz. Boże, teraz to pamiętacie, jak miałem sporo followsy? No to teraz mam 7, no nawet nie mam 700. Też mam niecałe ten. 600. A powiedzcie mi, jak ktoś umie na przykład niewidzialną, to czy już będę umiał niewidzialną, widzicie? Ja najwyżej na padzie gram, ale mogę wam poedytować. O sorry za reklamy. No, ale się zlagowało. Czekajcie. Sorry, że teraz robię takie coś, że będzie widać mój telefon. Ale Boże, nie w to wchodzę w ogóle. Bo tak mi ciężko, bo ja też mam taką aplikację, bo to jest no jedna z najlepszych aplikacji, jaką da się tak nagrywać na Xboxa. Tylko że reklamy, nie wiem. Walone. Tego nie cierpię.
Jeszcze nie widać i patrzcie. Tylko tutaj już na filmie tak pewnie nie widać. Bo czasami tak się widać, że tak dobrze edytowałem, ale to jest takie. No może Farming 20 powróci. Wcześniej graliśmy na Farmingu 17, ale teraz już mam Farminga właśnie już długo mam, z parę miesięcy. Więc taki team, no to aiming to chociaż jakby budował takie coś, to czekajcie. I na przykład to jest ten i musimy to za... Boże, czekajcie, bo nie wiem, jak to zrobić. Potem mogę jeszcze to raz nagrać, na przykład poczekaj, żeby trafiać. Tak, żeby tak szybko, o, w takie okienka trafiać. I kolejne okienko tu, tyk, tyk. Takie okienka właśnie, o. Tu, tak. Tak. Tak, tak, kolejny. No patrz, na przykład I'm. No to nie ma takiego dodawania. A jak się walnie na przykład, o, tak, tak. I lecimy dalej, tak, tak, tak. Żeby po prostu nie w ten trafić, ale wszystko tylko teraz. No to mam czuć, ale... Na przykład buta mogę wam pokazać, jakie chociaż mieć. No to mieć chociaż tak, tak. A, i na arenie chociaż piąta dywizja. Nie, szósta znaczy. Takie Nightinsy. Ja najwyżej napadzie. Jakiś retake chociaż może jeden. Nie to, że wymagam, po prostu, żeby gościu był dobry. A i jednego wybiorę akurat na duo partnera z tego. Więc chyba to będzie już koniec tego odcinka. Widzicie, co mi się zaryzało. Ja to lubię tak szybko, o tak zrobić, patrzcie. Tak spaść. Najwyżej, o, sorry za to. Tak jak widzicie, nowy ten klubik. Więc wiecie.
Dobra. Mogę na przykład jak one no mogę wam troszeczkę podpowiedzieć, na przykład jakiś dać, takich ze mną jak się gra. Na przykład takiego boksa, nie? Tu macie chłopa, nie? Na arenie na przykład. To trzeba szybko zrobić. Nie tak, że o tak, tylko ja to robię tak. I walisz mu po prostu na przykład. Albo jak robicie mongrala, ja to fajnie umiem ogarnąć. I tutaj robisz tak, stawiasz schody mu. I on myśli, że on i ty przyjdziesz tam i robisz edycję i walisz mu po prostu. Albo ja też robię czasami tak na arenie. Tak. I kolej... Jezu. I tutaj mam gościa w boksie. Tak jakby tak edytuję. Robię tak, tak. On będzie chciał wyjść, robi tak, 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 tak. Robisz, edytujesz tak, kolejnego boksa i wchodzisz mu tu i walisz mu tu. Tylko ja tutaj boksa akurat nie budowałam, nie? Jak ktoś w ogóle będzie miał to, to jest, nie wiem, jak to w ogóle się nazywa, ale że lecisz tak, tak. No i tak lecisz ciągle. Takie boksy, tak jakby. O nie, wam nie pokazałam takie boksy. Patrzcie. Ktoś będzie takim kozakiem, to nie wiem. Oni lubię to, no ja nie będę też tak wybierał, że o najlepsze to też. Ale raczej tak, bo będę chciał takiego dobrego mieć, o takie coś. I lecicie, lecicie do takich ludzi, to zapraszam. Jak się dostać jeszcze, tak jakby będziemy grali trzy gierki do trzech one to one'a i do trzech na boksa. I mogę jeszcze wam taką poradę dać z retake'iem. Jak ktoś jeszcze nie umie żadnego retake, to lecicie tak, taki najłatwiejszy retake. Tak, tak. I edytujecie to i, no, i wyskakujecie o tak. Tak wyskakujecie, że wylądujecie tam. Na przykład wam to teraz pokażę.
O Boże, jakoś nie wiem. Ma to umiem tylko w szybkości zrobić, że tak, tak i tak. I może tym walić? Albo jeszcze wam pokażę prostszą rzecz. Sorry, że muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Są takie lagi na tej aplikacji, ale lepsze nagrywanko na mnie.
Teraz muszę
Boże, jeszcze reklama, reklamy.
O, świetnie.
No. Albo jeszcze wam dam taką poradę. Lecicie tak, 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 tylko to jest już łatwiejszy. Edytujecie tak, to też będzie też taki fajny retake. Nie wiem, czy to w ogóle jest retake. To na pewno jest retake, o, to. I teraz nawet mi się nie udał, to nie zawsze, bo to na mnie, ja nie jestem jakiś prasem w tą gierkę, nie? Więc zapraszam do teamu, miła atmosfera. Może być toxic, nie musi być. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. No. Więc na razie, cześć!